Co dalej z pierwszym orbitalnym Starshipem? Ile Raptorów dotarło do Starbase? O czym mówił Elon w wywiadzie z Timem? Na te oraz naprawdę masę innych pytań odpowiem w tym odcinku Starshipowego przeglądu. Trzeba przyznać, że działo się dużo. Niesamowicie dużo. Elon nie żartował, pisząc, że rozwój Starbase wchodzi w prędkość Warp 9. Mimo wszystko mam nadzieję, że całkiem dobrze udało mi się cały ten progres skompresować w jeden relatywnie krótki odcinek, także zaczynajmy. Tydzień temu mówiłem wam, że sekcja zbiornikowa S20 jest już gotowa. Jak myślicie, w jakiej fazie budowy znajduje się ship aktualnie? Ano, prawdopodobnie gdy to oglądacie, to stoi on już na górze boostera numer 4. Serio! Ale może od początku. Po ukończeniu sekcji zbiornikowej prototypu wyjechała ona z Midbaya w celu zainstalowania flapów. Pozwoliło nam to zobaczyć zatrważającą ilość płytek termoochronnych. Ship pokryty w całości płytkami wygląda nieziemsko. No, pomijając te przerwy i popękane płytki sklejone duct tape'em. Po zamocowaniu flapów cała sekcja została przetransportowana do High Bay'a, gdzie co zaskakujące zamontowano wszystkie silniki. I mam na myśli dosłownie wszystkie. 3 raptory atmosferyczne i 3 piękne, gigantyczne raptory próżniowe. Ze zdjęcia udostępnionego przez Elona możemy wywnioskować kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, jeden z próżniowych raptorów jeszcze ani razu nie został odpalony, na co wskazuje biała powłoka w środku dzwona. Okazuje się również, że tak jak zakładaliśmy, S20 nie będzie posiadała żadnych nóżek. Nie żeby były one do czegoś potrzebne podczas lądowania w wodzie. W międzyczasie nosek prototypu został oblepiony matami termoizolacyjnymi, następnie zamontowano mu górne flapy i zespawano go z jego dolną sekcją. Aktualnie nie wygląda to może zbyt pięknie, ale gwarantuję, że po dołożeniu reszty płytek całość będzie wyglądała zjawiskowo. Chociaż mnie osobiście irytuje trochę ułożenie płytek obok flapów, no ale cóż. Warto jeszcze zaznaczyć, że rzeczywiście, tak jak pisał Elon, nowe flapy są trochę mniejsze od swoich poprzedników. Kilka godzin po przewiezieniu sekcji zbiornikowej do High Bay'a, nosek również został tam przetransportowany. Z reguły na połączenie obu sekcji czekaliśmy kilka dni, ale tym razem dosłownie parę godzin później nosek był już przyspawany do reszty prototypu, co oznacza, że pierwszy orbitalny ship jest już gotowy. No prawie, ale o tym zaraz. Wspomniałem przed chwilą, że S20 zapewne stoi już na B4, ale zaraz, zaraz, przecież ostatnio jak wam pokazywałem booster z numerem 4, to nawet nie ukończono jeszcze sekcji LOX. Trzeba przyznać, że tutaj prace przyspieszyły tak bardzo, że aż ciężko było nadążyć. Równocześnie w czasie kończenia sekcji na ciekły tlen, pracownicy zabrali się za sekcję na ciekły metan. Przy okazji Elon udostępnił zdjęcie pokazujące, jak bardzo skomplikowana jest instalacja paliwowa dla boostera. Rzeczywiście robi ona wrażenie. Następnie zamontowano gigantyczne grytwiny i tutaj zaskoczenie. Okazało się, że nie będą one składane. Dlaczego?
O tym później. Finalnie sekcja metanowa została zestakowana z sekcją LOX, kończąc budowę pierwszego orbitalnego boostera. Następnej nocy pod High Bay podjechał jeden silnik Raptor, a potem drugi, a później jeszcze trzeci. W sumie to później przyjechały jeszcze 23 Raptory. Tak, dobrze słyszycie, 25 Raptorów podjechało pod High Bay w ciągu jednej nocy. A w sumie to 29, tylko nie wszystkie udało się uchwycić na zdjęciach. Ale może od początku. Zawsze pomiędzy odcinkami do Starbase docierały dwa, może trzy Raptory. Tym razem od ostatniego odcinka mieliśmy kilka dostaw. Zaczęło się niewinnie od dwóch Raptorów. Później przyjechały trzy Raptory, dalej cztery, następnie jeszcze cztery Raptory, pogoniły je kolejne trzy silniki, następnie niespodziewanie wjechały dwa piękne Raptorki próżniowe, a na dokładkę dorzucono kolejną parę Raptorów, aby całość zwieńczyć jeszcze trzema silnikami. W sumie z tego, co udało się sfotografować, do Starbase dotarły 23 silniki, a potencjalnie nawet więcej. Co lepsze, wszystkie 29 Raptorów w boosterze zostało zamontowane w 12 godzin. Po tej sprawnej akcji instalacji silników, pierwszy orbitalny booster opuścił High Bay i udał się w stronę placówki testowej, gdzie później został ustawiony na orbitalnym stole startowym. No ale chwila, to ten stół nie jest w placówce produkcyjnej? No nie. Po ponad pół roku przygotowań, nareszcie ważący 370 ton stół startowy został pomalowany i przetransportowany do placówki testowej, gdzie następnie umieszczono go na wypełnionych betonem filarach. No dobra, ale czemu pracownicy SpaceX od razu postawili i booster, i ship na orbitalnym stanowisku startowym? Czyżby lot miał się odbyć wcześniej, niż nam się to wydawało? No nie. B4 została umieszczona na OLP z dwóch powodów. Pierwszy z nich to oczywiście przetestowanie zacisków, które podtrzymują booster przed lotem. Drugi to użycie boostera do wypoziomowania orbitalnego stołu startowego. Z tego co wiemy, nie wszystkie silniki zostały w 100% podłączone. Jest tak zapewne dlatego, iż pracownicy SpaceX testowali nową, szybszą metodę instalowania silników. Jak widać, chyba ona działa. Jeżeli chodzi o ship, to tutaj również silniki raczej zostały zamontowane na pokaz, a sama próba umieszczenia shipa na boosterze ma zapewne być testem systemu separacji oraz oczywiście niesamowitym osiągnięciem. Ostatnio po Starbase kręciło się dużo kamerzystów SpaceX, więc jest cień szansy na jakiś ciekawy film związany z łączeniem shipa i boostera. Niestety to jeszcze nie czas na lot. Jeżeli chodzi o ship, to tutaj opcje są dwie. Dlaczego mówiłem, że nie jest on jeszcze w 100% skończony? Ano dlatego, że pomijając płytki, brakuje mu przewodów od instalacji paliwowej i awioniki, co oznacza, że aktualnie nie może on przejść żadnego testu. Tak więc albo silniki zostaną zdemontowane w placówce testowej, a prototyp zostanie umieszczony na suborbitalnym stanowisku testowym B, gdzie dopiero później brakujące elementy zostaną zamontowane, albo ship wróci do High Bay'a, tam zostanie ukończony i pojedzie na pad B. Z boosterem sprawa jest podobna.
Zakładamy, że wszystkie Raptory zostaną zdemontowane, a prototyp przejdzie testy w zgniataczu puszek. Jeżeli nic mu się nie stanie podczas tego procesu, to najprawdopodobniej czeka nas Static Fire z 9 silnikami, a następnie ta liczba może być zwiększana aż do pełnego kompletu Raptorów. A i taka mała ciekawostka. Jeszcze przed umieszczeniem boostera na stanowisku startowym przeszedł on swój pierwszy test ciśnieniowy. Tak więc aktualnie booster i ship są bardziej na pokaz, a Elon po prostu chciał dotrzymać słowa o ukończeniu stakowania do 5 sierpnia, mimo że zaliczył dzień poślizgu z powodu wiatru. Niestety, sam start zapewne jest jeszcze miesiące od nas. Nawet jeżeli SpaceX uwinęłoby się z testami i skończyło je we wrześniu, to i tak FAA nie wydało jeszcze opinii na temat wpływu startów z Boca Chica na środowisko, a nikt nie powiedział, że opinia ta musi okazać się pozytywna. Warto jeszcze wspomnieć o B3, która chyba zakończyła już swoją kampanię testową. Wszystkie trzy Raptory, jakie posiadała, zostały zdemontowane i wywiezione do McGregor na analizę, a dodatkowo booster został odłączony od instalacji GSE. Jako że prototyp jest przyspawany do suborbitalnego stanowiska A, to podejrzewam, że demontaż odbędzie się razem ze zmodyfikowaną platformą, na której stoi, o ile większość stanowiska nie zostanie wymieniona na nowe po takich przeróbkach. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym zachęcić Cię do zasubskrybowania kanału. Staram się chociaż raz w tygodniu wrzucać skompresowaną dawkę informacji o Starshipach oraz innych rakietach, więc subskrybując nigdy nie przegapisz żadnego odcinka. Dodatkowo możesz zaznaczyć też dzwoneczek, aby nie ominęła Cię żadna nasza transmisja na żywo. Dla największych fanów istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału. Wszystkie perki możecie sprawdzić, wciskając przycisk wesprzyj. Wracając do filmu. Myśleliście, że High Bay to monstrum? To jeszcze nie słyszeliście o Gigabay. Co prawda będzie on niewiele wyższy od High Bay'a, ale za to budynek ten ma być dużo szerszy i dłuższy, co wraz z dwoma suwnicami sprawi, iż budowa Starshipów osiągnie poziom prawie masowej produkcji. OEBL zwizualizował, jak taki budynek może wyglądać na jednej z jego animacji. Orbitalna sekcja Starbase rozwija się szybko niczym same prototypy. Dziewiąta sekcja orbitalnej wieży startowej została ukończona i połączona z resztą konstrukcji. Oznacza to, że jesteśmy już całkiem blisko ukończenia pierwszej wieży startowej. Szczyt wieży posiada system bloczków, które najprawdopodobniej posłużą do sterowania ramieniem do łapania boosterów. Całość powinna łączyć się z wciągarką znajdującą się u podstawy wieży. Teraz brakuje nam tylko piorunochronu oraz ramienia do łapania i tankowania Starshipów. Konstrukcja obu jest już w zaawansowanej fazie i wychodzi na to, że obie części będą pomalowane na czarno. Sama farma paliwowa również rośnie w niesamowitym tempie. Zbiornik GSE-6 został ukończony, a GSE-5 dotarła na farmę razem ze stołem startowym. Podczas rolloutu S20 dołączył do niej zbiornik GSE-3. Mimo że pierwsza próba stakowania S20 i B4 została przełożona, to w tym samym czasie GSE-5 otrzymała swoją osłonę. Aktualnie brakuje nam tylko GSE-4 oraz GSE-7 wraz z jego osłoną. Z innych wiadomości mamy na przykład wywiad Tima Dota z kanału Everyday Astronaut z Elonem Muskiem. Zachęcam Was do zobaczenia pierwszej części tego wywiadu, ponieważ pozwala ona spojrzeć na Starbase z perspektywy kogoś, kto tam pracuje, ale jeżeli nie macie ponad 50 minut, to streściłem dla Was wszystkie informacje tam zawarte. Całość możemy podzielić sobie na cztery sekcje. Pierwsza to proces produkcyjny.
Według Elona ludzie często myślą, że to design jest najtrudniejszy w stworzeniu produktu. Jego zdaniem natomiast zaprojektowanie czegoś to jest właśnie ten prosty krok, a stworzenie wydajnej linii produkcyjnej jest 100 razy cięższe. Możemy to zobaczyć na przykładzie produkcji Raptorów, gdzie samo zaprojektowanie ich nie było wcale aż takie ciężkie, ale ogarnięcie linii produkcyjnej, która będzie w stanie zaspokoić zapotrzebowanie, zajęło bardzo dużo czasu. No, jak na SpaceX oczywiście. Elon zdradził, że ich głównym celem jest zejście z ceną silników poniżej 1000 dolarów za jedną tonę siły ciągu. Oznacza to, że chcą sprawić, aby produkcja jednego Raptora kosztowała mniej niż 230 tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o sam booster, na którym głównie skupiał się wywiad, to zdaniem Elona wszystko w nim jest aktualnie za ciężkie. Twierdzi on, że trochę za bardzo skupili się oni na redukcji masy silników, jednocześnie zapominając o pozostałym paliwie po lądowaniu. Design boostera stosowany teraz zakłada, że po lądowaniu w zbiornikach pozostanie aż 20 ton paliwa. Dla porównania pierwszy stopień Falcona 9 po lądowaniu na barce w zbiornikach ma tylko tonę paliwa, a Elon i tak mówił, że to trochę dużo. Także jest jeszcze dużo miejsca na optymalizację masy. Dodatkowo podał on nam przybliżoną masę poszczególnych elementów Super Heavy. A więc tak, niezatankowany booster aktualnie waży około 160 ton. SpaceX chce, aby finalny design mieścił się w przedziale od 160 do 200 ton. 29 Raptorów, gdzie każdy z nich ma masę 2 ton, daje nam komplet ważący 54 tony. Sekcja zbiornikowa, gdzie trzymane jest paliwo, może pomieścić 3600 ton paliwa, gdzie aż 78% masy to ciekły tlen. Bez paliwa masa tej sekcji mieści się w 80 tonach. Na samej górze mamy tak zwany interstage, czyli sekcję łączącą booster z shipem. Tutaj masa wynosi około 20 ton łącznie z czterema gridfinami, gdzie każdy z nich waży po 3 tony. Dostaliśmy też dużo informacji o samych gridfinach. Według Elona żaden Super Heavy nie będzie posiadał składanych gridfinów, ponieważ dodaje to niepotrzebną masę i skomplikowane mechanizmy, gdzie tak naprawdę opór aerodynamiczny stawiany przez nie jest niewielki. Trzeba pamiętać, że gridfiny to nie są hamulce aerodynamiczne, których zadaniem jest spowolnienie pierwszego stopnia. Celem gridfinów jest kierowanie strumieniem powietrza w taki sposób, aby móc wycelować boosterem w dane miejsce. Dlatego właśnie podczas startu będą one rozłożone. Musk wspominał też na swoim Twitterze, że może uda im się znaleźć jakieś bardziej wydajne rozwiązanie, które pozwoli zastąpić gridfiny. Aktualnie do sterowania nimi wykorzystywane są przerobione silniki oraz akumulatory z Tesli. W przyszłości ich masa ma być zredukowana o 50%, plus ma powstać specjalna bateria, która będzie 10 razy lżejsza oraz zoptymalizowana pod kątem mocy, a nie ilości składowanej energii, ponieważ zasilanie z niej i tak potrzebne jest tylko przez 3, góra 4 minuty. Co dość zaskakujące, mimo że Booster 4 miał nie mieć silniczków korekcyjnych, aby zaoszczędzić na czasie, to w wywiadzie Elon zdradził, iż kolejne prototypy nie będą posiadały ani cold, ani hot gas thrusterów.
Zdecydowali oni, że skoro podczas lotu i tak muszą upuszczać zbędne gazy znajdujące się w zbiornikach, to czemu nie wykorzystać tego jako system kontroli położenia? I jest to rozwiązanie genialne w swojej prostocie. Jeżeli chodzi o genialne rozwiązania, to okazuje się, że Starship, jako cała rakieta, nie będzie posiadał systemu separacji znanego z Falcona 9. Jeżeli dobrze się przypatrzycie, to podczas separacji stopni w Falconie specjalny tłok wypycha drugi stopień. W przypadku Starshipa rozwiązanie będzie o wiele prostsze. Sekundy przed włączeniem silników pierwszego stopnia 9 Raptorów Center skieruje ciąg tak, aby wprowadzić całą rakietę w obrót. Chwilę później zostaną zwolnione zaczepy trzymające oba stopnie razem i zasada zachowania momentu pędu powinna sprawić, że oba stopnie naturalnie się odseparują. Genialne, chociaż trochę ryzykowne rozwiązanie. Natomiast jeżeli rzeczywiście zadziała, to booster obróci się o 180 stopni, dzięki czemu będzie mógł wykonać boost back burn i wrócić na Ziemię. Dowiedzieliśmy się również, że po separacji Ship od razu włączy wszystkie 6 silników. Co do samych Raptorów, to okazuje się, że tweet Elona był trochę mylący i Raptory Boost to jeszcze nie są Raptory drugiej generacji. Pierwszy test Raptora 2 odbędzie się dopiero pod koniec sierpnia. Nowe silniki mają oferować 230 ton siły ciągu, ciśnienie w komorze spalania wynoszące 298 barów oraz impuls właściwy mniejszy o 3 sekundy. Pomimo zmniejszonego impulsu, zwiększony ciąg sprawi, że silnik będzie bardziej wydajny. Dostaliśmy też wreszcie odpowiedź na kolor płomienia Raptora. Okazuje się, że mieszanka paliwowa jest spalana w stosunku mieszczącym się w przedziale od 3,5 do 3,7. Oznacza to, że pracuje on w tak zwanym trybie Fuel Rich, a zabieg ten jest stosowany po to, aby temperatura płomienia nie osiągnęła punktu krytycznego, gdzie silnik zacząłby sam siebie topić. Wiemy również, że tak jak przewidywaliśmy, produkcja Raptorów zostanie przeniesiona do placówki McGregor, a w Hawthorne będą powstawać testowe silniki oraz Raptory w wersji próżniowej. Warto jeszcze zaznaczyć, że niedawno SpaceX wyprodukowało setnego Raptora i jest nim RB16, który aktualnie zamontowany jest w boosterze 4. Jeff mógłby od nich się czegoś nauczyć. Na koniec Elon wspomniał o lądowniku księżycowym. O nim będziemy jeszcze dzisiaj rozmawiać, ale z wywiadu odniosłem wrażenie, że nie mają oni jeszcze za bardzo koncepcji na lądownik lub umowy prawne zabraniają im o nim mówić. Z tego, co się dowiedzieliśmy, to silniczki znajdujące się na grafikach od SpaceX zostały dodane tak o i na razie nie ma na nie żadnego konkretnego pomysłu, chociaż może się okazać, że będą kompletnie zbędne, ponieważ Musk wspomniał, iż możliwe jest, że uda się wylądować na Księżycu po prostu używając Raptorów. W planach jest zasymulowanie księżycowego podłoża na Ziemi i sprawdzenie, jakiej wielkości krater powstanie po odpaleniu Raptora. Dodatkowo lunarny Starship ma posiadać taką samą konfigurację silników co zwykły Starship, czyli 3 Raptory próżniowe i 3 atmosferyczne. No właśnie, a jak idą sprawy z protestem do GAO złożonym przez Blue Origin i Dynetics? Trzeba przyznać, że firma Bezosa odstawia ostatnio jeden wielki cyrk. Zaczęło się od otwartego listu do NASA, gdzie sam Jeff Bezos napisał, uwaga, uwaga, że jeszcze dopłaci do tego, aby wybrali ich jako drugi lądownik księżycowy. W skrócie Bezos napisał, że ich lądownik jest świetny, ponieważ jest ultra bezpieczny i bazuje na technologiach testowanych od czasów Apollo. Według Blue Origin konkurs NASA został niesprawiedliwie rozstrzygnięty i wybranie tylko jednego lądownika sprawi, że konkurencja przestanie się rozwijać. Dodatkowo zaproponowali oni, że dorzucą od siebie 2 miliardy dolarów, sprawiając, że ich lądownik będzie kosztował tylko 4 miliardy.
To i tak dalej miliard drożej niż SpaceX. Bezos dodał również w liście, że współpraca Blue Origin i National Team da wiele miejsc pracy. Skądś już znam takie podejście. Jak myślicie, czy list, w którym Bezos płacze, że przegrał, coś zmienił? Oczywiście, że nie. GAO wreszcie podjęło decyzję w sprawie protestu i uwaga, uwaga, odrzucili oni zarówno zażalenie BO, jak i Dynetics. Napisali oni, że co prawda SpaceX zmieniło rozłożenie kosztów swojego lądownika, to nie dało im to przewagi, a NASA wcale nie musiała wybierać dwóch lądowników i kontynuowanie prac tylko nad jednym lądownikiem jest w pełni zgodne z prawem. Oznacza to, że pracownicy SpaceX już nie muszą po kryjomu pracować nad lunarnym Starshipem. W odpowiedzi na wynik protestu NASA odpowiedziała, iż cieszą się, że mogą współpracować ze SpaceX i wierzą, że dzięki tempu rozwojowi prac wreszcie uda się ludzkości wrócić na Księżyc. Krew Bezosa musiała się dosłownie gotować, ponieważ na stronie Blue Origin pojawiła się kolejna grafika. Wychodzi na to, że aktualnie ich taktyką jest po prostu plucie na inne firmy, licząc, że w końcu ktoś się przełamie i da im kontrakt. Na tejże grafice możemy przeczytać, że Starship to największa i najpotężniejsza rakieta na świecie, która w dodatku będzie ponownego użytku. Okej, dzięki. Dodatkowo cały system będzie musiał odbyć ponad 10 startów z Boca Chica, gdzie nigdy nie odbył się żaden lot orbitalny. Poczekajmy jeszcze ze 2 miesiące. Dalej narzekają oni na tankowanie na orbicie i chwalą się tym, że ich lądownik wymaga tylko 3 startów, jest bezpieczny i mało ryzykowny. Zapomnieli tylko wspomnieć, że Starship jest tańszy, może zabrać kilka razy więcej sprzętu na Księżyc i w przeciwieństwie do lądownika Blue Origin rzeczywiście istnieje. Stwierdzili też, że 10-metrowa drabina na Księżycu jest dużo bezpieczniejsza od 40-metrowej windy. Z dwojga złego raczej wolałbym zjechać windą, aniżeli schodzić w wielkim kombinezonie po 10-metrowej drabinie, no ale co kto lubi. Cała infografika wygląda jak reklama pokazująca, jak niesamowity jest Starship. Także dobra robota dla działu od PR-u Blue Origin. A tak całkiem serio, niebiescy mają niesamowite problemy z PR-em i komunikacją. Są tak zdesperowani o zgarnięcie kontraktu z NASA, że są w stanie posunąć się do najgorszych możliwych chwytów. Pytanie tylko, czy któregoś dnia NASA nie obrazi się na nich za takie taktyki do takiego stopnia, że na New Glenn nie poleci nic. To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i udostępnić tego filmu znajomym. Dodatkowo przypominam o możliwości wspierania i jednocześnie chciałbym podziękować wszystkim niesamowitym wspierającym, a zwłaszcza tym z poziomu ziemia, czyli użytkownikom o nikach Fighter, Bartotek, Venomi, Tomasz Żorawik, Grzegorz Jargas, Jobson, Radan, Kamrat 5, Zodiaczek, Jakub Rogoziński, Wojciech Radecki, Recisław, Paweł Pawełek, Fritzu, Peter Pan, Paweł Kuriata, Konrad, Przemysław Benret, Filip Zienowicz, Lądek, Indero oraz DracoGaming.pl. Jeszcze raz dzięki za wsparcie i widzimy się już niedługo. Cześć!